Być może słyszałaś czy słyszałeś o koncepcie coachingu przez małe c i przez duże C. Jeżeli nie, to już wyjaśniam, o co chodzi. Coaching przez małe c to jest taki coaching, który motywuje do działania, sprawdza, co się zadziało u klienta, co się nie zadziało, dlaczego się nie zadziało i po prostu posuwa, że tak powiem, proces do przodu. To jest ustalenie celu, rozbicie go na jakieś kroki konkretne, mierzalne, potem sprawdzanie, czy klient to wykonuje, czy nie i motywowanie do tego, żeby to zrobił. Ok. Coaching przez duże C to jest ten coaching, który jest taki głęboki, który schodzi głęboko z klientem i sprawdza, co się dzieje w środku, dlaczego pewne rzeczy idą nam łatwiej czy trudniej, odblokowuje, łączy pewne rzeczy i stwarza zupełnie inną przestrzeń. My tego konceptu przez coachingu przez duże C i przez małe c potrzebujemy dzisiaj do tego, żeby sobie rozróżnić, który kiedy zachodzi i kiedy o którym mówić do klienta. Witam Cię na blogu PROSPERUJ jako coach, gdzie uczę coachów zarabiać pieniądze. Mamy taką tendencję, że chcemy, żeby nasi odbiorcy, czyli ludzie, którzy jeszcze nie są naszymi klientami, ale już nas gdzieś tam słyszą, słuchają, że jesteśmy coachem, rozumieli to, że my nie jesteśmy takim sobie coachem przez małe c, tylko że jesteśmy tym coachem, który robi z klientem potrzebną, głęboką pracę, z której wynika tak naprawdę nie tylko doprowadzenie klienta do celu, ale również w ogóle poszerzenie świadomości, poszerzenie perspektywy i lepsze życie tego klienta. Pewnie, że tak robimy i pewnie, że chcemy, żeby o tym wiedzieli, ale czasami chcemy, żeby wiedzieli o tym za wcześnie, wtedy, kiedy nie są na to jeszcze gotowi. I jak to wygląda? To wygląda tak, że przedstawiamy się nowym osobom z naszego środowiska czy spoza jako coach i od razu zaczynamy z takiej górnej półki, z wysokiego C właśnie, że coaching to jest taka metoda, która głęboko wchodzi i tak dalej, która tam... No i tak, nie mamy wtedy jeszcze ani wiarygodności u tych ludzi, ani jakiegoś zaufania i trochę wtedy brzmimy tacy nadbuchani tym wszystkim. Okay? Więc warto sformułować swoje pierwsze komunikaty do ludzi, którzy cię jeszcze nie znają, trochę z małego C. I nie ma w tym nic złego, bo do tego dużego C też dojdziesz, ale nie od razu. Wtedy, kiedy oni będą gotowi na to.
Czyli komunikat z małego c to jest taki komunikat, który mówi bardzo prosto o tym, czym się zajmujesz. Komunikuje twoją specjalizację, że tak powiem, dla kogo pracujesz i co im, co, co im dobrego to robi. Czyli na przykład ja często mówię, że uczę coachów zarabiać pieniądze, albo to może być coach kariery, który mówi, wiesz co, ja jestem coachem i pracuję z ludźmi, którzy już nie mogą wytrzymać w swojej pracy od dawna, zabierają się za zmianę od, od dawna, jednak tej zmiany nie przeprowadzają, ja im pomagam po prostu ją przeprowadzić. To już oczywiście zupełnie w taki bardzo prosty sposób. I tak samo w każdej specjalizacji, każdej grupie docelowej można to po prostu powiedzieć tak prosto, przyziemnie, bez od razu włączania w to, że wiesz, wchodzimy, odblokowujemy głębokie blokady i wchodzimy w podświadomość i tak dalej, i tak dalej. Dlatego, że ten odbiorca nie jest na to gotowy jeszcze. Co się dzieje później? Kiedy w ogóle wkracza ten coaching przez duże C? Zobacz, że on troszeczkę wkracza już na samym początku, nawet jak jeszcze mówisz przez małe c. Ok, zobaczmy nawet na te, tym prostym przykładzie coacha kariery. Jeżeli mówisz o tym, że pomagasz klientom dokonać zmiany, której, którą sami planują już długo i jednak nie mogą tam dojść, to jest pewnego rodzaju takie przeczucie, że coach będzie pracował z tobą nad takimi obszarami, których ty być może sam nie dotknąłeś. Ale nie jest to powiedziane wprost. Jest to tylko takie zaanonsowane trochę pomiędzy wierszami. Później, jeżeli klient ogląda twoje treści w internecie, jeżeli przychodzi na jakiś twój warsztat czy webinar i tak dalej, to dowiaduje się bardziej, nad czym ta praca, na czym ta praca polega. Na webinarze i na warsztacie szczególnie nawet ma okazję odczuć tą pracę na niezbyt jakimś wielkim, głębokim poziomie jeszcze, umówmy się, na godzinnym czy dwugodzinnym warsztacie, ale zaczyna dotykać głębszych sfer coachingu, które umożliwiają zmianę, czyli właśnie praca nad blokadami, nad podświadomością, nad różnymi rzeczami, które ym, tworzą ten coaching przez duże C. Dopiero kiedy klient wejdzie z tobą w współpracę, zaczyna się otwierać, nabiera zaufania, to pogłębia się ten coaching i on się staje przez coraz większe C. I klient jest na to gotowy i rozumie, co się dzieje, i wtedy ten coaching przez duże C jest rozumiany, akceptowany, przyjmowany i wdrażany. Sprawdź swoje komunikaty początkowe, czy nie są naładowane za mocno coachingiem przez duże C, czyli stwierdzeniami, które właśnie mogą swoją wysokością odstraszyć trochę, zablokować na ciebie. Czy nie za szybko wchodzisz na to duże C?
Mamy do tego tendencję, bo chcemy zakomunikować oczywiście, że robimy ważną pracę i też chcemy się czymś odróżnić od innych coachów i chcemy tak pokazać tą swoją indywidualność, ale ja Cię zapraszam do tego, żeby nie za szybko. Dobrze jest najpierw zabrzmieć przeciętnie, wyrównanie, przy ziemi, konkretnie, a dopiero potem w miarę rozbudowywania relacji z klientem pokazywać trochę więcej, otwierać drzwi tego coachingu na więcej. Jestem bardzo ciekawa, jak to z Tobą rezonuje, czy to Ci coś zmienia. Podziel się komentarzem.